Dzień dobry, witam serdecznie w siódmej już części na temat budowy zegarka z przekaźników. I będzie to część nietypowa, ponieważ na skutek pewnych nacisków zostało postanowione, że prototyp, który do tej pory powstał, zostanie podłączony do źródła czasu w postaci przekaźnika JRM. Oczywiście wszelkie kwestie i dyskusje na temat dokładności tego źródła, a w sumie jego braku tutaj pomińmy. Poczynione zostały jednak pewne kroki, żeby dokładność tą, przynajmniej na potrzeby filmu, w miarę zbliżyć do jednej sekundy. I zostało to osiągnięte w ten sposób, że po pierwsze cewka dodatkowa została zwarta, żeby przekaźnik działał wolniej, natomiast cewka główna 400-ohmowa została zasilana z 48 V, ale przez regulowany dokładny opornik. I mniej więcej tym opornikiem zostało to wyregulowane tak, by ten przekaźnik osiągał około na oko jednego mignięcia na sekundę. Więcej rzeczy, których tutaj mógłbym powiedzieć, chyba nie ma. Sam prototyp został już opisany, pokazany w poprzednich częściach. Popatrzmy, jak to współpracuje z przekaźnikiem JRM jako źródłem czasu.
Mam nadzieję, że ten jakże komu nikomu niepotrzebny i bezużyteczny eksperyment się podobał. Dziękuję zatem serdecznie za uwagę i zapraszam ponownie.